Rozpoczynamy zimowe szaleństwo. Jest godzina 3:19 rano, piątek, 16 dzień grudnia. Czas na obchód, samochód czyściutki, po myjni to widać. <laughs> Trochę nas śnieg tutaj nawiedził. Zrobię obchodzik, czy tutaj jest ok? Jest. Tutaj wszystko ze śniegu trochę obtapnąć. Na dachu dosyć spora warstwa tego jest. Będzie wiało, jak będziemy jechać. Jak tam w środku? W środku jest wszystko w porządku. Dobra. A kierunków nie włączyłem, ale też. Nie, poza tym jest wszystko ok. Trochę tego przypadało. Nie mogę powiedzieć. A dla mnie akurat idealnie to wychodzi. Bo co? Jest to mój ostatni dzień pracy dzisiaj, moja ostatnia dniówka, po czym muszę rozpocząć pauzę weekendową, minimum 24-godzinną. Ale czy to tak dobrze? No tego to nie wiem, jak śnieg pada, to może być dzisiaj nie za ciekawie do jazdy, bo nawet już w sumie z Rajki jest problem wyjechać. Ja na pusto jadę i to bez dużego użycia gazu. Także no zobaczymy. Na razie jadę do Pilzna się załadować. Mam 11 km do mojego miejsca załadunku. To w sumie to samo miejsce, w którym ja się wczoraj rozładowałem. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. Trasa, jeżeli mnie załadują, będzie dosyć według mnie ciekawa, bo ja sam jeszcze tą drogą nigdy nie jechałem. W ogóle tak 3:24, a już ile pustych rajek jest. Bo moja trasa będzie... Nie zatrzymuję się, tylko jadę, bo widziałem, że przejadę, mimo że mam ustąp pierwszeństwa, tak. Bo moja trasa będzie wiodła przez landówki. Dzisiaj same landówki będą praktycznie. No, ciekawe to się zapomina. Znaczy zapowiada. Dobra, może wyższym biegiem spróbujemy przeatakować na manualu, żebym się rozpędził. Jak nie tak, to dziewiątką może. O, no trochę jedzie. Ale łamie. Już mi się podoba ta jazda, już mi się podoba, nie?
O, tutaj trochę rozjeżdżone, to tutaj trochę już łatwiej jest, bo tam na śniegu to się ciężko było odbić, <clears throat> żeby ruszyć, tym bardziej jak ja jeszcze na pusto jadę. Dawaj, leć, leć, leć. To jest przewaga właśnie bycia ciężkim albo napędzonym po prostu, że już jak się napędzisz, to już idziesz. Najgorzej to jest zawsze zjechać z takiej drogi, gdzie już ona jest rozjeżdżona, na nierozjeżdżoną. Tak jak ja bym na przykład wjeżdżał na parking, no nie? To jak jest droga nieujeżdżony, ten śnieg nieodsypany, to tutaj to jest zawsze problem. Dlatego ja zawsze jak wjeżdżam, to wjeżdżam powoli i bez gazu. Tak, żeby samochód miał cały czas przyczepność, leciutko przyhamowując. Żeby nie wpaść w poślizg, no i właśnie na przykład, żeby nie wjechać tutaj w samochody, które stoją, no nie? A widzę, że tutaj już raczej dawno nic nie jechało, bo jest śnieg, w ogóle śladów nie widać. Więc raczej dawno żaden samochód tędy nie przejeżdżał. Co powoduje, że nawet po takim puchu to się dobrze jeździ, jak jest nieubity śnieg. Tak powinna wyglądać ogólnie autostrada. A wygląda tak. Tutaj w Mercedesie jeszcze jest ten problem, ja nie potrafię tego wyłączyć. Może ktoś jest, kto potrafi to zrobić. Żeby wyłączyć retarder, żeby on przy hamowaniu nogą nie włączał retardera. O, ciekawe czy... <laughs> No. Ciekawe czy podjadę w ogóle. <laughs> Ja wiem. O. Zaraz będą łańcuchy wyciągane, ale czekaj, grzebie się jeszcze na siódmym biegu. To jest jeszcze szansa, że przy użyciu kontroli trakcji on się wyciągnie. Nie redukuje biegu prawdopodobnie celowo, więc ja też mu nie będę zrzucał, póki jeszcze jedzie. No i udało się. Powoli, powoli. Obciążenie dla sprzęgła jest w chuj. Aczkolwiek no ja też ciężko, ciężko nie mam, bo ja na pusto jadę w tym momencie. Tak więc najgorzej to było tam podjechać. No ale jak widzicie, udało się. Jeżeli tak będzie wyglądała cała moja droga, to ja dziękuję. To będzie ciekawie dzisiaj. Ciekawe, czy dzisiaj łańcuchy nie będą grane, jeżeli nie zaczną nic odśnieżać. Dotarłem na załadunek, ładuję się teraz i właśnie to jest droga, którą w sumie jechałem tylko do czeskich Budziejowic, bo potem z czeskich Budziejowic my jeździliśmy tutaj. To jest miejscowość Dolní Dvoriste chyba. I potem jeździliśmy do Linz. Tak. A ja teraz jakąś nową drogą pojadę na Treboń.
I tutaj jest taka granica malutka koło Gmund, na której niby jest 3,5 tony, ale nie dotyczy tak jakby z Czech, właśnie która od Pragi <clears throat> nie dotyczy ten zakaz i można wjechać. I tutaj potem jest taka landówka czwórka, ona przechodzi w dwójkę i ona aż do samego Wiednia tędy jedzie. I można też potem tą drogą wracać. Tylko że to jest gdzieś tutaj na początku tej landówki numer 4, ona się gdzieś tutaj zaczyna. Gdzieś tu w którymś miejscu jest postawiony znak, że zakaz jest do 3,5 tony, ale nie dotyczy pojazdów dojeżdżających do Pragi, <clears throat> mniej więcej do wysokości Pragi. A wszystko, co idzie tranzytem do Niemiec albo na północ od Pragi, jest tędy ruch zabroniony. Czyli tak jakby jeżeli ja jadę stąd, z Pilzna, no bo Pilzno w sumie jakby tak położyć, to jest na równi z Pragą, można tędy przelecieć. Zresztą słyszałem też z kierowcą, rozmawiam nawet od nas z firmy, tutaj jest kierowca i mówi, że rozmawiał z kimś, kto też się ładował i tędy normalnie tą drogą jeździł. Ja ostatnio też spotkałem kierowcę, który mi mówi, że on jeździ tą drogą, że tam niby zakaz jest, ale on nią jeździ, więc ja też spróbuję. Aczkolwiek <laughs> na razie, o tutaj też jakiś zakaz wyłapała nawigacja, aczkolwiek na razie próbuję się tutaj załadować. No i zobaczymy, jak warunki pozwolą na jazdę, bo tutaj jest ogólnie tak dosyć kręta droga i górki są dosyć spore, więc jeżeli będzie tak odśnieżona jak autostrada, to ogólnie cienko widzę tą jazdę. Chyba dzisiaj będę mógł się naprawdę zaprzyjaźnić z łańcuchami, przyjdzie mi pierwszy raz w życiu je montować. No tam ogólnie kolorowo nie jest, aczkolwiek no załadowali mi towar, w sumie 17 palet, jakieś tam ponad 2 tony jest załadowane, ale jest dobrze, bo ośka jest w górze. Więc ogólnie jest to dobra opcja ze względu na to, że niewiele, bo niewiele, ale dociąża mi oś napędową. Więc od razu jest widać diametralną różnicę nawet przy załadowaniu tych 2 ton dodatkowych, a tak jak jechałem na pusto. No zobaczymy, jak tam będzie na tej drodze. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś większego problemu z podjazdami.
Będzie dobrze.
Tak najbardziej to się obawiam tej czeskiej strony, a potem żebym do Austrii tylko wjechał. Jak już wjadę do Austrii, to wydaje mi się, że nie będzie źle, aczkolwiek mogę się mylić, może to być złudne uczucie i złudne w ogóle zjawisko, bo może się okazać tak, że w Czechach drogi będą bardziej odśnieżone niż w Austrii. Także czeka mnie przejazd samymi landówkami dzisiaj. No i ciekawe, ciekawe. Powiem wam szczerze, że ten film to aż mnie samego zaczyna ciekawić, co będzie po drodze. Mam tylko nadzieję, że szczęśliwie uda się dojechać, bo to jest zawsze najważniejsze, żeby... Nie chodzi o towar, chodzi o to, żeby nie było szkód w człowiekach, w ludziach i no i potem w sprzęcie. Towar to jest, wiecie, ubezpieczony, tak samo zresztą jak i samochód.
Ej, autostrada jest mokra, już tam widziałem teraz pług właściwie pojechał w drugą stronę, w kierunku Rozwadowa. Także to i autostrada to moment będzie przejezdna, bo to jest wszystko mokre. Fakt, że na dworze -4, ale no jak sypią, to i się rozmaka wszystko, tak? To jest, no tutaj chwila, moment, wydaje mi się, że już się dobrze jedzie, bo da radę jechać, jest przyczepność, także no tutaj nie można powiedzieć, że słabe warunki są. Tutaj wyłącznie, uważam, mogą zostać tylko słabi kierowcy. Próbujemy, no ja za 2 km mam zjazd na tą landówkę i tutaj mi się zacznie. Najbardziej to się właśnie tego tak obawiam, tej landówki. Aczkolwiek też mogę być miło zaskoczony. Tak? Obawiam się, że takich majstrów kierownicy to dziś będzie więcej. 37 na godzinę jedziemy po mokrej jezdni, bo na poboczu pada śnieg, nie? Że o, chyba turbina załapała. Kurde, chyba fura złapała trakcję. Bo już się rozpędzamy, 42. Strach pomyśleć, co będzie z górki, jak się puści. Kurde, żebym go dogonił potem. Tragedia. Jeszcze może ja ci długie zapalę, żebyś mnie dalej widział. Ja mam na dachu te dalekosiężne. Powiem szczerze, że te drogi w miasteczkach są lepiej odśnieżone niż te między miasteczkami. Aczkolwiek no też nie można narzekać, bo tam no jest błoto pośniegowe. No ale tutaj to masz normalnie czarniutki asfalt, mokry jest i można jechać. Tylko no, że tutaj te miejscowości to są takie ciasne i trzeba trochę pośniegować. Oczywiście osobówki, no to jest tragedia, tak? Śnieg na poboczu, ale 40 na godzinę jadą, nie? No na przykład tutaj da radę jechać, aczkolwiek widzę, że to co pada zaczyna na szybie zamarzać, więc płynu idzie, no wiadomo, więcej. No ale da radę jechać, w ogóle się koła nie ślizgają. Co prawda ciężarówkę jedną też przerobiłem, no dwie osobówki, jedną ciężarówkę, ale to naprawdę na takich odcinkach, gdzie jest możliwość, no bo to, że ja mam tam awizację na godzinę 12, to nic nie zmienia, bo dojadę, mogę i o 15 dojechać, jeżeli warunki pogodowe nie będą pozwalać na bezpieczną jazdę, ale jeżeli my jedziemy po mokrej nawierzchni i ktoś jedzie 40 z górki i hamuje, no to niestety, ale wymagają tego podjęcia kroki takie i lewy kierunkowskaz w miarę możliwości i ogień, tak? Tym bardziej, że tutaj są takie fajne kawałki. Ale spodziewałem się, że tu gorzej będzie się jechało, że tu będzie wszystko zawalone śniegiem, a jak na razie jadę tak, no prawie cały czas, no nie wiem ile ja już tu mam wyjechane. 53 minuty, czyli z dobre 40 minut jadę już takimi drogami. I te drogi, one są czarne, no tam niekiedy na środku jest pasek, tak jakby piaskarka w jedną stronę poleciała, rozsypała sól i te osobówki rozjeździła, nie jest zgarnięte. Zaraz będzie tak, że nie podjedziemy gdzieś, bo jakaś pała z osobówki oczywiście prowadzi.
40, 30, no nie ma jak wyprzedzić, bo jeszcze jadą inne ciężarówki przed tym, no ale wiadomo, że nie będę przecież świrował na takiej drodze i kurwa wyprzedzał stado samochodów. Aczkolwiek no te samochody osobowe, bo to przez nie właściwie jest taki problem, no niestety. To są ci, co najwięcej głosują za zakazem wyprzedzania dla ciężarówek i są najbardziej przeciwni ciężarówkom, bo ciężarówki wolno jeżdżą, bo nie potrafią jeździć, bo to... A tu prosta weryfikacja jest, jak spadnie trochę śniegu. Wszyscy kurczę 30, 40, 50 są wszystkie pieniądze. Zresztą tam widzę za 10 km jakieś 2 minuty opóźnienia. Ciekawe, czy tam nie ma jakiejś górki i nie ma problemu z podjazdem. No nic, ale wiadomo, trzeba zachować tą cierpliwość, która mi się jakoś dziwnie dzisiaj dosyć szybko kończy. No ale wiadomo, to nie można działać pod wpływem momentu, pod wpływem nerwów, tylko zrobić większy dystans, jak się już tak pierdzielą, że w razie jakiegoś hamowania jakby coś się tam odstawiło na przodzie, żeby można było spokojnie zatrzymać samochód. I tak jadę do przodu i jadę. No niby czas mi nie ulega zmianie, bo cały czas mi pokazuje, tam była 10:47, teraz jest 10:46. Plus pół godziny pauzy będę musiał dokręcić. Chło! Kurde, tyle godzin, 12 godzin prawie spałem. Nie, 10. Tak mi się spać jakoś chce. Jestem teraz za czeskimi Budziejowicami. No i tak w sumie za tym autem jadę sobie, bo on jedzie 80, więc tutaj to mnie już nie zbawi. No i poza tym tutaj według mnie mogłoby być ciężko jechać ze względu na to, że tylko z lewej strony jest śnieg, a z prawej jest takie błoto pośniegowe, więc ogólnie mogłoby się ślizgać trochę auto na tym. Ale <clears throat> jak on jedzie 80, no to nie będę go wyprzedzał, bo wiecie, to tam 10 km przy takich warunkach to nie jest źle. No aczkolwiek kilka aut jeszcze udało mi się przerobić. Nawet tutaj, bo tu lewym pasem. Wcześniej była droga, cała droga była taka jak ten pas, <clears throat> którym się teraz poruszam. Wszyscy jechali 60, no nie? Więc jak wypadłem z ronda Dzida i poszli. W ogóle odkryłem w Mercedesie coś takiego, jak tu się wejdzie w systemy, no to można wyłączyć tą funkcję EcoRoll. Ten funkcja EcoRoll to jest coś takiego, że jak puścisz gaz, to on ci nie trzyma na biegu. To ja wrzucę 12 bieg. Tak jak teraz na przykład on jedzie i ja bym go zostawił, to powinien wyrzucić na luz. Czyli to tak jakby, że to jest niby ze względów ekonomicznych takie turlanie się na luzie. O, coś ala funkcja, jakby to był polski samochód, to była nazwana tryb PKS. Milion kilometrów przebiegu, z czego 990 na luzie. Tak by to mniej więcej wyglądało.
Ja wyłączyłem tą funkcję i powiem wam, że to już nie chodzi o hamowanie, bo wiadomo, jak jest napęd non-stop załączony, jest przyczepność, to przy zmianie pasa ruchu nawet bez gazu, jak jedziesz, to można, ja tak robię zawsze, że zmieniam pas ruchu odpuszczając gaz albo trzymając na tych samych obrotach, nie przyspieszam nigdy, tylko jeżeli na przykład jadę 60, wyjeżdżam 60 na ten środkowy, na lewy pas i dopiero wtedy przyspieszam, no i też nie gwałtownie oczywiście. <clears throat> I wtedy samochód się nie ślizga. I to samo jak wracam potem z zaśnieżonego pasa, gaz odpuszczam i zjeżdżam na prawą stronę. I to samo się robi przy poślizgach. Trzyma się te same obroty, nigdy nie hamuje się tak na maksa, bo na przykład można przyhamować, ja to na własnej skórze miałem, dlatego mówię, że mi zaczęło, nie dzisiaj, ale kiedyś, że mi zaczęło, tył mi zaczął uciekać, czyli zacząłem po prostu lecieć przysłowiowym bokiem. I lekko, dosłownie takie kopnięcie w hamulec leciutkie i zestaw się naprostował. Podejrzewam, że to dlatego, że przy prawidłowo ustawionych systemach pierwsza zawsze jakieś tam milisekundy, czy tam setne, tysięczne hamuje naczepa. I po prostu jeżeli lecisz bokiem i tak naciśniesz hamulec, to załączają się hamulce w naczepie i ten zestaw ulega wtedy wyprostowaniu. Ja tego doświadczyłem i ja to stosuję. Oczywiście no nie mówię tak, żeby do oporu hamulec gnieść, tylko po prostu leciutko przyhamować. Tak jak czasami jedziecie osobówką, dojeżdżacie w teren zabudowany, na przykład jedziesz 55, ale koniecznie chcesz jechać 30, więc naciskasz leciutko hamulec, przyhamowujesz i wtedy lecisz, nie? Ja zobaczyłem, że jak jest ta funkcja EcoRoll wyłączona, to i samochód lepiej dobiera biegi. On dojeżdża do ronda prawie jak Volvo. Dojeżdża do ronda, pyk, gaziutek, on przełącza szybciutko, nie potyka się o własne nogi, przejeżdża rondo elegancko. Ja to wziąłem ze względu takiego, żeby mi właśnie w poślizg tam nie wpadał, na przykład jak załączę czy coś, bo nawet teraz jak się używa przy tej wyłączonej funkcji EcoRoll retardera, to dobrze jest, bo on tak leciutko to robi, a jak zmusi załączyć napęd, to zawsze jest szarpnięcie i to też może spowodować poślizg przy takich warunkach. Powiem wam, że nie jest jakoś źle. Teraz jak już się trochę rozjaśniło, ruch jest większy, jest mega dużo rozjeżdżonego tego błota pośniegowego. Mi zostało do granicy 40 albo 97 kilometrów. Zaraz. Nie, to już jest w Austrii. To Wiener Straße jest. Czyli wychodzi na to, że do granicy mam 42 kilometry, tak. Brakuje w TomTomie takiej opcji, jak na przykład w Aygo jest, że klikasz sobie tutaj, masz na przykład taki ekranik z ile kilometrów prosto, jak tutaj jest z manewrem. To brakuje takiej opcji, żeby było, że przekraczasz na przykład granicę państwa. No chyba, że...
Czekaj. Nie, jest tylko postój tutaj pokazany. Tutaj, gdzie jest postawiona... Czekaj. Nie, jest tylko tutaj, gdzie jest postawiona pineska, to tu wyskakuje, że jest postój, nie ma granicy państwa. Szkoda, bo to fajna opcja by była. Bo Wajgo to wystarczyło nacisnąć i tak jak właśnie te kilometry, jak ja tu nacisnąłem, manewry i wyskakiwało wtedy, ile kilometrów pozostaje do granicy. Fajna jest ta droga, taka bardzo malownicza. W sumie w zimę to większość rejonów Europy jest malownicza, jak leży trochę śniegu. Przyjemnie się nią jedzie. No teraz to już pozostała sama prościutka do granicy. Kilka zakrętów, lasków. Ma to swój urok, nawet ta droga taka nieodśnieżona, bo ja nie wiem, czy tutaj... Tu chyba nawet nie było odśnieżone, tylko takie rozjeżdżone. Nawet jakieś parkingi są po drodze takie rozsądne, spore. Ależ muszę tu zwolnić, bo jedzie traktor, a tu jest zakaz traktorów od 7 do 19. Na początku drogi był znak. No nie. No nie, ale podejrzewam, że on jak wyjechał, to za niedługo będzie gdzieś skręcał na jakąś pobliską wioskę. Więc, a nawet tutaj jest teren zabudowany, więc zakładam, że tutaj się jego droga gdzieś zakończy. Przejechałem już granicę, wjechałem do Austrii teraz. Kurczę, nie nagrałem granicy, bo zadzwonił do mnie tata w sumie i mi wypadło to z głowy. Ale powiem wam szczerze, że drogi w Czechach są lepiej utrzymane niż tu w Austrii, co nie? Naprawdę, bo jak wyjechałem do granicy, jak się dolatuje w Czechach, to jest czarna droga. Wjeżdżasz, tylko mijasz granicę i jest od razu, wiesz, nieodśnieżone nic. Nie posypane, znaczy no posypane może jest, no bo jest takie błoto pośniegowe, ale tam droga normalnie, już końcówka to była taka naprawdę czarna, mimo tego, że tu za wiele samochodów nie jeździ. No i na granicy stoi znak, który właśnie mówi, że można, jeżeli nie dostawa, tylko z drogi, nie wiem jak to określić, ale że to chyba z tego tak co zrozumiałem tam na tym znaku, muszę go potem na Google'a wrzucić i przetłumaczyć, że to chyba dotyczy tego, że mogą tędy jechać, nie dotyczy zakaz samochodów ciężarowych powyżej 3,5 tony, które ładowały się w obrębie autostrady D5 oraz D1. Czyli D5 to jest droga od granicy Rozwadow do Pragi, a D1 to jest od Pragi w kierunku Brna i że tutaj można, te pojazdy mogą niby przejechać. Tak jakby tego zakazu nie dotyczy. A jeżeli ktoś ładował się właśnie na północ już od Pragi, no to wtedy dotyczy go zakaz. No, szybko muszę zmienić zdanie, bo przejechałem pierwsze możliwe skrzyżowanie i droga zrobiła się czarna, tak więc można spokojnie lecieć. Landówka B2.
W kierunku Wiednia. Także praktycznie do samego Wiednia z Pilzna będę jechał autostradą. Dopiero końcóweczka przed Wiedniem, tam będzie z drogi S coś tam, oczywiście nie pamiętam, bo będę się rozładowywał blisko centrum, więc z tej drogi S2 będzie, znaczy z tej drogi B2, która przejdzie w B4, czyli krajówkę, będę potem przejeżdżał na jakąś szybkiego ruchu i tam kawałeczek autostrady. A tak to całe 350 plus minus kilometrów landóweczkami. Stanąłem na pauzę, pół godzinki muszę dokręcić, nigdzie miejsca żadnego parkingowego nie ma. O, idzie pan Austriak. Nigdzie nie ma miejsca parkingowego, śniegu też już prawie nie ma. Praktycznie wszystko, co było w śniegu, to zostało gdzieś tam daleko w Czechach. To jest 0 stopni w ogóle, więc generalnie to już na odwilży. Tak przytuliłem się tutaj najbliżej w zasadzie jak mogłem. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie ściągnie stąd, bo mam jedynie pół godziny do dokręcenia. Pół godzinki do dokręcenia, muszę szyby umyć, są tak upierdzielone, że z lewej strony w ogóle nic w lusterku jest nie widać. Ja pierdzielę, jaki ubrudny. No, to resztki śniegu jeszcze są. Chyba śniegu. Tak. Tak wyglądało, jakby piach był. No dobrze. Myślałem, że tu będą jakieś zatoczki, a tutaj totalnie nic nie ma po drodze. Taką wszystkie przystanki autobusowe, które były, to były z zakazem parkowania. I to jest pierwsza jakaś droga, to jest chyba w ogóle pas wjazdowy z tej bocznej uliczki tutaj. Albo i też może jakiś przystanek. Nie wiem, co to jest, tutaj jakieś plakaty wiszą. Także dokręcę 30 minut i jadę. I tak w sumie minutę mi zabrakło, bo 4:31 mi wyszło jazdy. Ta, to jest jakiś przystanek. Coś po czesku, coś po niemiecku. O cholera, nastała ta wiekopomna chwila, kiedy ja przejeżdżam Wiedeń za dnia. W sumie teraz sobie dopiero uświadomiłem to. <laughs> Proszę bardzo. A gdzieś tam w oddali, wzdłuż tej ulicy, wzdłuż torów jest terminal kontenerowy, na którym kiedyś zdawałem kontener. Dawno temu i nieprawda. Jak to się mówi, 19 km jeszcze mi pozostało do celu, żeby się dostać na rozładunek. Wstępne plany już są, ale nie wiem, co z nich wyjdzie, bo wszystko zależy od tego, jak długo będzie trwał mój rozładunek, bo może być tak, że pojadę na Słowację I tam będę się ładował do kraju, załaduję, zrobię pauzę i pojadę sobie do kraju. A może być tak, że zrobię od razu pauzę. No to są takie, wiecie, plany jeszcze nie do końca zaplanowane. Wszystko zależy od tego tak naprawdę, ile czasu potrwa rozładunek. Jest 10:50, a załadunek w Seredzie miał być na 14 ewentualnie. Więc nie wiem, jak to do końca wyjdzie. Ten rozładunek mój tutaj, tutejszy, żebym mógł się potem załadować. Ale się władowałem. Zamiast się od razu wepchnąć, to czekałem do samego końca. No nic. No nic, także wrzucamy kierunkowskaz i może ktoś będzie chciał wjechać, to się wymienimy. A jak nie, to postąpimy tak jak teraz. O, pan skorzystał, ja również. Dziękuję bardzo. Jest i on! Wiedeń! Wjeżdżamy teraz do miasta, wjechałem właściwie do miasta. Kilometr mi został, to już gdzieś zaraz tutaj będę miał. Po drodze, proszę, jakie Porsche. Tak fajne feluszki miał. I zaraz tu będziemy przejeżdżać też koło Alei Miłości, co wam ostatnio pokazywałem. Tutaj te busy stoją z paniami. To jeszcze kawałek, następna przecznica za światłami. To tam też jest właśnie coś takiego. Za dnia nie urzędują, a urzędują w nocy. Chyba za dnia nie urzędują, w sumie nie wiem. Cholera. Także zobaczymy, zobaczymy. Jakoś tak luźno w sumie, spokojnie, bo tutaj dosyć się wjeżdża głęboko do miasta. Czy do miasta głęboko. Zjeżdżasz z autostrady i 3 km jesteś praktycznie, powiedzmy, w takim centrum, dokąd można dojechać samochodem ciężarowym. 11:10. O, i żebym do 12 wyjechał. Jak do 12 bym wyjechał, to mam 150 km, to może w 2 godziny, może trochę ponad 2 godziny by się udało dojechać do tego, na Słowację, tam do załadunek. Ale wydaje mi się, że to ogólnie to nie wypali niestety. Dobrze, i finito! Rozładowałem się już. Szybki rozładunek w ogóle był, bo nie wiem, z 10 minut może. I miałem jechać do tego Seredu, ale jednak nie jadę. Dobra, poszło. Jadę na Schwechat zrobić pauzę. 24 zacznę, najwyżej jutro może coś załaduję. A tymczasem wyjeżdżam powolutku z Wiednia, no z rozładunku właściwie wyjechałem. 17 palet, rachciach, ja poszedłem do toalety. To jak ja wchodziłem na magazyn, to już było rozładowane z dobre pół naczepy. I potem wróciłem z toalety, to już było zamknięte. Bardzo fajna firma w ogóle, bo ja się pytam, czy mogę iść do toalety, a pan oczywiście nie ma problemu. Czy chcesz kawy się napić, może herbatę albo jakieś inne napoje? Ja mówię, nie, dziękuję bardzo, mówię, kawę będę pił, jak pojadę na załadunek. A tu wielki jak szelki. Na załadunek nie pojadę, tylko pojadę robić pauzę. No ale to się najwyżej kawy napiję.
Już jak pojadę na parking. Standardowo będę kończył swój dzień na Schwechat. Na tym parkingu. Jakąś miejscóweczkę sobie wybiorę. Jest dopiero godzina 11:45, tam dojadę, to będzie 12, więc jeszcze miejsca powinno być, a miejsca do wyboru, do koloru, tak mi się wydaje. No i co? Plan może być też taki wstępnie, że jutro na przykład skończy mi się pauza i od razu może pojadę coś ładować, żeby uciec z Austrii przed 15. Albo pojadę właśnie, zrobię pauzę i to jest parking na wylotówce na Słowację, więc może być tak, że załaduję coś ze Słowacji jeszcze. Bo tak, żebym przed 15 uciekł z Austrii, to będzie, no to jest najważniejsze. Jeżeli to się uda zrobić, to jesteśmy w domu. Pojadę, to szyby muszę trochę przemyć z tej soli. Może jakoś tak trochę lepiej, bo wcześniej jak jechałem, to po prostu szczotką tą spsikałem płynem do mycia szyb i ściągnąłem szczotką, bo nie przykładam się do mycia szyb w takie dni, <laughs> no bo szkoda jest tego zrobić. Szkoda jest to robić, o. A tak to teraz pojadę na parking, to najwyżej na parkingu może jak mi się będzie chciało, jak mi się będzie nudziło, to wtedy to ogarnę. Mam plan podmontować filmy, chociaż ze dwa, żeby zrobić.
Skręć w lewo, B12.
Ale nie wiem, czy mi się to uda. <laughs> Wiecie, wiele pomysłów jest. Najważniejsze to, żebym sprzątnął w samochodzie, bo już jest tak brudno, że tylko tutaj nasrać i by nie było nawet wiadomo, czy to jest nasrane, czy nie. Najgorsze, co może być, tak tego, najbardziej tego nie lubię, a najbardziej o sprzątaniu przypomina mi fakt, że tutaj ta srebrna okleina kokpitu, to na niej jest najbardziej widać brud. I na tym, jak się dmucha kabinę, to zostaje. No to akurat dywanik, to z dywanika to wchodzą wszystkie możliwe wgniotki, nawet nie wgniotki, tylko ze skarpetek na przykład. Te takie się robią z materiału kuleczki i to zostaje. Tam trzymałem buty przez, jak był samochód na myjni. No jest trochę, trzeba posprzątać, trzeba ogarnąć, żeby było czysto, bo wiadomo, jak jest czysto, to i się milej mieszka.